Pary wytrwały w miłości, jak, jak, jak tam u nich.
No właśnie. I w takich e, programach zawsze się pojawia takie pytanie, czy ktoś wytrwał, więc ja się od razu zapytam, czy rzeczywiście są te pary.
Tak, tak, są pary i są tak cudowni i tak piękni, że jestem naprawdę przeszczęśliwa, że, że, że trafili na siebie, że ten program się odbył, że ja mogłam być jego częścią i przeżyć z nimi te emocje.
Uczestnicy wykazali się taką niebywałą odwagą, bo oni jednak jechali na randkę w ciemno. I ja się zastanawiam, czy ty w przeszłości miałaś w ogóle takie propozycje randki w ciemno i czy właśnie nie bałabyś się e, na coś takiego pójść?
Ja chyba, o matko, nie pamiętam, ale możliwe, wiesz co, że jak chyba powstało gadu gadu i te takie różne komunikatory, chyba się kiedyś spotkałam na randkę w ciemno, ale przyznam, że nie pamiętam. Chyba nie, chyba nie była udana <laughs> ta moja dawna.
Czyli chyba nie była udana.